W tysiąc dziewięćset szesnastym roku, gdy pierwsza wojna światowa nadal trwała, rządy Wielkiej Brytanii i Francji zawarły tajne porozumienie w sprawie powojennego podziału tureckich posiadłości na Bliskim Wschodzie. Umowa od nazwisk jej autorów przeszła do historii jako umowa Sykes-Picot. Wytyczyła ona grubą linię na mapie, która przebiegała od Akki na wybrzeżu Morza Śródziemnego do Kirkuku przy granicy z Persją. Terytoria na północ od tej linii miały znaleźć się pod protektoratem Francji, a tereny na południe pod protektoratem Wielkiej Brytanii. Powszechnie przyjmuje się, że umowa Sykes-Picot stanowi podstawę współczesnych granic na Bliskim Wschodzie. To jednak tylko jedna strona medalu, bowiem tak naprawdę przez całą pierwszą wojnę światową oraz później Wielka Brytania i Francja toczyły ze sobą zakulisową grę o wpływy na Bliskim Wschodzie. Grę, w której można było kłamać, oszukiwać i naginać zasady. Grę, w której jak pionki można było wykorzystywać tak samo Arabów, jak i Żydów, obiecując im własne państwa. Grę, w której sojusznik szybko mógł stać się rywalem, czy nawet wrogiem. Zapraszam na materiał poświęcony historii tej wielkiej gry między Wielką Brytanią a Francją, której skutki po dziś dzień są odczuwalne na Bliskim Wschodzie. Ten materiał powstał we współpracy z wydawnictwem Prześwity i został zrealizowany na bazie książki autorstwa Jamesa Barra pod tytułem Linia na piasku – Konflikt, który ukształtował Bliski Wschód. Książka ukazała się na polskim rynku właśnie nakładem wydawnictwa Prześwity. Na stronie wydawnictwa znajdziecie Linię na piasku, jak i wiele innych świetnych pozycji książkowych z pogranicza polityki, ekonomii i technologii, jak na przykład Złoty Wiek czy Wojny handlowe to wojny klasowe. Link do książki Linia na piasku znajdziecie w opisie pod filmem, a teraz przechodzimy już do tematu naszego odcinka. Na początku dwudziestego wieku Imperium Osmańskie stanowiło cień swojej dawnej potęgi. Czasy, gdy wojska kalifa zagrażały Europie i stały u wrót Wiednia, już dawno minęły. Dawne imperium, teraz nazywane chorym człowiekiem Europy, chyliło się ku upadkowi, rozrywane przez rosnącą falę nacjonalizmów, problemy wewnętrzne i ambicje europejskich mocarstw, z których każde chciało zagarnąć dla siebie fragment imperium. Egipt został zajęty przez Brytyjczyków, a sąsiednia Libia przez Włochów. W wyniku dwóch wojen bałkańskich Turcy utracili natomiast większość swoich europejskich posiadłości, a kolejne problemy zbierały się już na horyzoncie. W czerwcu tysiąc dziewięćset czternastego roku następca tronu Austro-Węgier książę Franciszek Ferdynand został zastrzelony w Sarajewie, a dwa wielkie bloki polityczno-wojskowe w Europie, Antanta i państwa centralne, zaczęły przygotowywać się do Wielkiej Wojny. Turcja nie była członkiem żadnego z tych bloków, mimo że od czasu rewolucji młodotureckiej w tysiąc dziewięćset ósmym roku nowe władze utrzymywały coraz bliższe związki z kajzerowskimi Niemcami. W obliczu zbliżającej się wielkiej europejskiej wojny większość członków tureckiego rządu na czele z sułtanem optowała za zachowaniem neutralności. Turcy obawiali się jednak, że samo wydanie deklaracji neutralności nie wystarczy i że finalnie ich kraj i tak zostanie wciągnięty do wojny. Szczególnie obawiano się zagrożenia ze strony Rosji, która od lat wysuwała wobec Turcji roszczenia terytorialne, zwłaszcza wobec cieśnin czarnomorskich i Konstantynopola.
Turecki rząd obawiał się, że nawet jeśli Stambuł ogłosi neutralność wobec nadchodzącej Wielkiej Wojny, to i tak siły Antanty zbrojnie zajmą cieśniny czarnomorskie, gdyż zapewniały one Francji i Wielkiej Brytanii dogodne połączenie morskie z Rosją. Chcąc uniknąć takiego scenariusza, Turcy rozpoczęli rozmowy z Brytyjczykami i Francuzami na temat możliwości dołączenia do Antanty lub uzyskania stosownych gwarancji. Rozmowy prowadzone przez tureckich dyplomatów zakończyły się jednak porażką. Ani Wielka Brytania, ani Francja nie były zainteresowane układem z Turcją, postrzegając taki układ jako zagrożenie dla swojego sojuszu z Rosją. W efekcie Turcy zmienili strategię i zwrócili się o pomoc do Berlina. I tak drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, a zatem już po wybuchu Wielkiej Wojny w Europie, Turcja i Niemcy zawarły tajny sojusz. W trzy miesiące później Turcja oficjalnie przyłączyła się do działań wojennych po stronie państw centralnych. Dołączenie Turcji do wojny oznaczało nie tylko blokadę cieśnin czarnomorskich dla statków i okrętów Antanty, ale również otwarcie dwóch dodatkowych frontów, jednego przeciwko Rosji na Kaukazie i drugiego przeciwko Brytyjczykom w Egipcie. Miało to szczególnie duże implikacje dla Wielkiej Brytanii, która obawiała się tureckiej ofensywy na kanał Sueski, a jednocześnie wybuchu rewolty w samym Egipcie. Należy bowiem pamiętać, że dołączając do wojny, turecki sułtan, który jednocześnie pełnił funkcję kalifa, a zatem przywódcy wszystkich muzułmanów, ogłosił dżihad, świętą wojnę i wezwał wszystkich muzułmanów do walki z siłami sprzymierzonych, co najmocniej uderzyło właśnie w Brytyjczyków, w których koloniach mieszkały miliony muzułmanów. Mimo implikacji, jakie spowodowało dołączenie Turcji do wojny, przywódcy Antanty byli pewni zwycięstwa i zaczęli dzielić skórę na niedźwiedziu, tworząc plany podziału imperium jeszcze przed wygraną wojną. Pierwsi z oficjalnymi żądaniami wystąpili Rosjanie, którzy już w pierwszych miesiącach tysiąc dziewięćset piętnastego roku uzyskali zgodę Londynu i Paryża na zagarnięcie po wojnie Konstantynopola wraz z cieśninami czarnomorskimi. W tym samym roku kawałek tureckiego tortu obiecano również Włochom. W ramach tak zwanego Traktatu Londyńskiego z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, który stał się formalną podstawą dołączenia Włoch do wojny po stronie Antanty, przyznano Włochom ziemię południowo-wschodniej Anatolii. Mniej więcej w tym samym czasie swoje imperialne ambicje ujawnili również Francuzi, jednak doszło do tego w nieco bardziej dramatycznych okolicznościach. Otóż na początku tysiąc dziewięćset piętnastego roku brytyjskie naczelne dowództwo rozważało plan inwazji na Aleksandrettę, położoną nieopodal współczesnej granicy między Turcją a Syrią. To właśnie tutaj znajdował się ważny węzeł kolejowy łączący Stambuł z jego arabskimi posiadłościami w Syrii, Palestynie i Mezopotamii. Brytyjczycy uważali, że zajęcie Aleksandretty może doprowadzić do załamania się Turcji i wyeliminowania jej z wojny. Podobnego zdania byli zresztą również niemieccy sojusznicy Turcji. Tak po wojnie całą sprawę oceniał na przykład feldmarszałek Hindenburg. Być może nie cały przebieg wojny, lecz z pewnością los naszego osmańskiego sojusznika mógł zostać przesądzony, gdyby Anglia podjęła decyzję odnośnie do tamtego regionu.
Brytyjscy stratedzy przygotowujący plany ataku na Aleksandrettę napotkali jednak na opór z niespodziewanego kierunku. Otóż Francuzi zaczęli doszukiwać się w brytyjskich planach drugiego dna. Francuski ambasador w Kairze bił na alarm, twierdząc, że Brytyjczycy chcą wylądować w Aleksandretcie tylko po to, aby po wojnie zagarnąć dla siebie Syrię, którą Francuzi postrzegali jako część swojej własnej strefy wpływów. Ostatecznie pod naciskami Paryża Brytyjczycy zrezygnowali z planu inwazji na Aleksandrettę, zamiast tego przeprowadzono uderzenie na Gallipoli, co, jak wiemy z historii, skończyło się dla aliantów bolesną porażką. Francuscy dyplomaci twierdzili, że Francja ma dziedziczne prawa do Libanu, Syrii i Palestyny, które próbowali wyprowadzić jeszcze z czasów wypraw krzyżowych. Pomijając tę romantyczną wizję, Francuzom chodziło przede wszystkim o ochronę swoich twardych interesów, między innymi ochronę inwestycji, które przed wojną realizowali w Turcji. Francuska dyplomacja uważała za naturalne, że w ramach powojennego podziału łupów Francja powinna otrzymać kontrolę nad Syrią, Libanem i Palestyną. Duży wpływ na taką postawę Paryża miała wąska, jednak dość wpływowa grupa imperialistów zgromadzonych pod szyldem Comité de l'Asie Française, którego jednym z członków był Georges Picot, jeden z głównych bohaterów naszego materiału. W momencie wybuchu wojny Brytyjczycy w odróżnieniu od Francuzów nie mieli tak szczegółowych planów wobec Imperium Osmańskiego. Dopiero w kwietniu tysiąc dziewięćset piętnastego roku, a zatem już po lądowaniu pod Gallipoli, premier Asquith powołał specjalny komitet, który miał określić cele brytyjskiej polityki w zakresie powojennego ładu na Bliskim Wschodzie. W skład tego komitetu wszedł Sir Mark Sykes, drugi z bohaterów naszego materiału. Po trzech miesiącach pracy komitet przygotował swój finalny raport. Rekomendował uczynienie z Zatoki Perskiej wyłącznej brytyjskiej strefy wpływów. Cała Mezopotamia z Basrą, Bagdadem i Mosulem miała znaleźć się pod kontrolą Brytyjczyków. Ponadto komitet zalecał utworzenie mostu lądowego między Mezopotamią a Hajfą w Palestynie i zbudowanie wzdłuż tego pasa ziemi dogodnego połączenia kolejowego. Zalecenia komitetu stały w oczywistej sprzeczności z francuskimi ambicjami i to nie tylko w zakresie Palestyny, ale również Syrii, której granice były inaczej określane przez Brytyjczyków, a inaczej przez Francuzów. Londyn znalazł się zatem w bardzo specyficznej pozycji. Z jednej strony chciał realizować na Bliskim Wschodzie własne imperialne ambicje, ale z drugiej strony musiał również zadowolić swoich sojuszników. I mówimy tutaj nie tylko o Francuzach, Rosjanach czy też Włochach, na arenie pojawili się bowiem jeszcze Arabowie. W obliczu klęski pod Gallipoli Brytyjczycy zaczęli szukać innego kierunku, na którym mogliby uderzyć w Imperium Osmańskie. Wybór był nieoczywisty, otóż Brytyjczycy postanowili wejść w sojusz z Arabami, a dokładnie z Husajnem ibn Alim, szarifem Mekki.
Husajn rządził Mekką jako poddany Imperium Osmańskiego, jednak od lat pozostawał w napiętych relacjach z Turkami. Brytyjczycy chcieli wykorzystać Husajna do wzniecenia wielkiej arabskiej rewolty wymierzonej przeciwko Turkom. Husajn był idealnym kandydatem, aby stanąć na czele tego przedsięwzięcia. Nie tylko rządził on Mekką, najświętszym miastem islamu, ale jednocześnie jako szarif uważany był za potomka proroka Mahometa. W czerwcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku Husajn nawiązał tajną korespondencję z Sir Henrym McMahonem, brytyjskim gubernatorem w Egipcie. Husajn zobowiązał się wystąpić zbrojnie przeciwko Turkom, a Brytyjczycy obiecali wesprzeć arabskich powstańców pieniędzmi i bronią. Co jednak ważniejsze, w toku korespondencji z Husajnem Brytyjczycy poparli ideę niepodległego państwa arabskiego, na czele którego po wojnie stanąć miałby szarif Husajn. Brytyjczycy zgodzili się oddać pod władzę Husajna wszystkie tereny na południe od trzydziestego siódmego równoleżnika, które przed wojną kontrolowali Turcy. Zobowiązania MacMahona stały w oczywistej sprzeczności z francuskimi ambicjami dotyczącymi Bliskiego Wschodu. Co prawda w toku korespondencji z Husajnem MacMahon zaznaczył, że wąski pas ziemi wzdłuż syryjskiego wybrzeża powinien przypaść Francji. Jednak w żaden sposób nie mogło to zaspokoić francuskich imperialistów z Comité de l'Oasis Française. Paryż nie był świadomy tajnych negocjacji, jakie Brytyjczycy prowadzili z Arabami. Szczegóły na temat korespondencji prowadzonej z szarifem Husajnem Brytyjczycy ujawnili im dopiero dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset piętnastego roku, gdy francuska delegacja przyjechała do Whitehall, aby rozmawiać na temat powojennego podziału Imperium Osmańskiego. Stojący na czele francuskiej delegacji Georges Picot wpadł we wściekłość, oprotestował ideę niepodległego arabskiego państwa i oskarżył Brytyjczyków o realizację swoich imperialnych ambicji kosztem francuskiego sojusznika, który wykrwawia się na zachodnim froncie. Spotkanie z dwudziestego trzeciego listopada zakończyło się małym skandalem, a Brytyjczycy byli do tego stopnia sfrustrowani postawą Francuzów, że w swoich raportach ze spotkania zgodnie uznali Picot za anglofoba. W wojennej atmosferze Londyn nie mógł sobie jednak pozwolić na spory z francuskim sojusznikiem. Misję wypracowania kompromisu z Georgesem Picot otrzymał Sir Mark Sykes. Efektem rozmów obu dyplomatów stała się słynna umowa Sykes-Picot ze stycznia tysiąc dziewięćset szesnastego roku. I tak oto Sykes i Picot podzielili ziemię Imperium Osmańskiego linią przebiegającą od Akki na wybrzeżu Morza Śródziemnego do Kirkuku przy granicy z Persją. Terytoria na północ od linii podziału miały znaleźć się pod protektoratem Francji, a tereny na południe pod protektoratem Wielkiej Brytanii. W każdej z tych dwóch części istniały strefy, w których Francja i Wielka Brytania mogły ustanowić pełną kontrolę zgodnie z własnym uznaniem. Francuska zona obejmowała wybrzeże Libanu i Syrii, rozciągając się daleko na północ w głąb współczesnej Turcji. Brytyjska zona objęła natomiast część Iraku z Basrą oraz Bagdadem oraz port w Hajfie. Podział Palestyny wywołał najwięcej kontrowersji, jednak finalnie uznano, że znajdzie się ona pod kontrolą międzynarodową.
Wkrótce do porozumienia Sykes-Picot dołączyli również Włosi oraz Rosjanie, którzy w zamian za zatwierdzenie brytyjsko-francuskiego układu otrzymali własny kawałek osmańskiego tortu. Granice włoskiej strefy wyznaczono podobnie jak w przypadku traktatu londyńskiego, który stał się podstawą dołączenia Włoch do wojny. Rosjanie wykorzystali natomiast sytuację do rozbudowania swojej strefy o Armenię i okoliczne ziemie. Brytyjczycy nie byli do końca zadowoleni z umowy, jaką Sykes wynegocjował z Francuzami. Obawy brytyjskich strategów budziło zwłaszcza przekazanie Palestyny pod międzynarodową kontrolę. W ich zamyśle Palestyna powinna bowiem znaleźć się pod pełną kontrolą Brytanii i stanowić bufor osłaniający kanał Sueski. W efekcie niedługo po zawarciu umowy z Francuzami Brytyjczycy zaczęli szukać sposobu na jej obejście. I wtedy właśnie na scenę wkroczyli kolejni aktorzy, syjoniści. Jesienią tysiąc dziewięćset siedemnastego roku sytuacja międzynarodowa wyglądała zupełnie inaczej niż półtora roku wcześniej, gdy Sykes i Picot dzielili tureckie posiadłości. W Rosji wybuchła rewolucja, a kraj zaczął pogrążać się w anarchii. Rumunia została zajęta przez państwa centralne, a Włosi zostali upokorzeni pod Caporetto, gdzie ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy włoskich żołnierzy dostało się do niewoli. Co prawda do wojny po stronie Antanty dołączyły Stany Zjednoczone, jednak amerykańskie oddziały napływały do Europy bardzo powoli. Ponadto stanowisko amerykańskiego prezydenta Wilsona również stawiało Brytyjczyków w problematycznej sytuacji. Otóż Wilson krytykował imperialistyczne ambicje wszystkich uczestników Wielkiej Wojny i opowiadał się za prawem narodów do samostanowienia, co, jak łatwo się domyślić, stało w sprzeczności z planem podziału Imperium Osmańskiego między wielkie mocarstwa. W tej sytuacji rząd premiera Lloyda George'a postanowił dokonać iście mistrzowskiego ruchu. Gdy trzydziestego pierwszego października brytyjska armia przełamała turecki opór pod Warszawą i otworzyła sobie drogę do Jerozolimy, minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii Sir Arthur Balfour przesłał krótki list do Lorda Rothschilda, przywódcy żydowskiej społeczności w Wielkiej Brytanii, w którym znalazł się między innymi taki zapis. Rząd jego królewskiej mości przychylnie zapatruje się na ustanowienie w Palestynie Narodowego Domu dla Narodu Żydowskiego. Z perspektywy czasu deklaracja Balfoura miała doniosłe konsekwencje. Po dziś dzień jest uważana za przełomowy moment na drodze do powstania państwa Izrael. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku deklaracja ta miała jednak dla Brytyjczyków wymiar głównie propagandowy. Chodziło bowiem tylko o znalezienie pretekstu, aby w powojennym rozrachunku uczynić z Palestyny brytyjski protektorat. W ten sposób za jednym zamachem Brytyjczycy przekreślili tę część umowy Sykes-Picot, która odnosiła się do Palestyny, a jednocześnie uciszyli krytykę ze strony prezydenta Wilsona i zyskali sobie szerokie poparcie ze strony żydowskich społeczności na całym świecie.
Jeśli deklaracja Balfoura przekreśliła ustalenia Sykesa i Picot wobec Palestyny, to kolejny cios wyprowadzony przez Brytyjczyków przekreślił już cały układ brytyjsko-francuski. Tak jak wcześniej, także tym razem Brytyjczycy posłużyli się Arabami do uderzenia we Francuzów. Arabska rewolta wybuchła ostatecznie w czerwcu tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Mimo początkowych sukcesów i wyparcia Turków z Mekki, sytuacja szybko zaczęła się przechylać na korzyść Turków. Zaalarmowani tym Brytyjczycy przysłali na pomoc szarifowi grupę oficerów, którzy mieli rozeznać się w sytuacji, szkolić i doradzać Arabom. Wśród oficerów oddelegowanych do wojsk szarifa znalazł się Thomas Lawrence, który miał odegrać kluczową rolę w arabskiej rewolcie i przejść do historii jako słynny Lawrence z Arabii. W historii arabskiej rewolty Lawrence odegrał dwie role, wojskowego oraz polityka. Jako wojskowy nakłonił Arabów do zmiany taktyki i zrezygnowania z regularnych bitew z Turkami na rzecz wojny partyzanckiej i uderzeń na logistykę przeciwnika, której najwrażliwszym punktem była tak zwana kolej hidżaska łącząca Damaszek z Medyną. Zmiana taktyki przechyliła szalę na stronę Arabów, którzy zaczęli stopniowo wypierać Turków z Hidżazu. Dla historii arabskiej rewolty ważniejsza jest jednak rola, którą Lawrence odegrał jako polityk. Lawrence miał negatywne nastawienie do Francuzów i uważał, że Wielka Brytania nie powinna dzielić się z Francuzami tureckimi posiadłościami. Jednocześnie Lawrence żywił sympatię wobec Arabów i popierał ideę niepodległego arabskiego państwa, na czele którego widział Faisala, jednego z synów szarifa Mekki. Lawrence był dla Francuzów o tyle niebezpiecznym przeciwnikiem, że dzięki Arabom mógł samodzielnie kreować sytuację na miejscu i postawić Francuzów przed faktem dokonanym. Co gorsza, działania Lawrence'a w pełni popierał premier Lloyd George, który chciał wyrzucić cały układ Sykes-Picot do kosza. Właśnie w takiej atmosferze odbyła się ostatnia arabsko-brytyjska ofensywa tej wojny. dwudziestego piątego września alianci doszczętnie rozbili tureckie wojska pod Megiddo, otwierając sobie drogę do Libanu i Syrii, a zatem do francuskiej strefy wpływów. pierwszego października padł Damaszek, a lokalni arabscy działacze proklamowali niepodległość Syrii. Ku złości Francuzów Brytyjczycy nie tylko nie protestowali przeciwko arabskim ambicjom, ale nawet pomagali Arabom przejmować władzę na nowo zajętych terenach. W dodatku po zajęciu Damaszku Brytyjczycy maszerowali dalej na północ, w głąb francuskiej strefy wpływów, zajmując Homs i Hamę, aby ostatecznie dojść aż do Aleppo, gdzie dwudziestego piątego października nad miastem zatrzepotała arabska flaga. Zgodnie z intencjami premiera Lloyda George'a oraz Lawrence'a, Brytyjczycy postawili Francuzów przed faktem dokonanym. Syria nie była tutaj zresztą wyjątkiem, do podobnej sytuacji doszło w Mezopotamii. W listopadzie, a więc już po podpisaniu zawieszenia broni z Turkami, brytyjska armia wkroczyła do Mosulu, który według umowy Sykes-Picot miał przypaść Francuzom. Premier Lloyd George postanowił zagarnąć Mosul dla Wielkiej Brytanii pod wpływem jednego z rządowych memorandów, w którym znalazło się stwierdzenie, że w rejonie Mosulu znajdują się największe, niezagospodarowane zasoby ropy naftowej na świecie. Mocarstwo, które sprawuje kontrolę nad terenami roponośnymi Persji oraz Mezopotamii, będzie miało kontrolę nad źródłami dostaw większości paliw ciekłych w przyszłości. Musi to być kontrola absolutna i nie może być w nią zaangażowany żaden obcy interes.
Gdy działa zamilkły, a pierwsza wojna światowa dobiegła końca, nie minęło dużo czasu, zanim wojenni sojusznicy stali się rywalami, próbując zapewnić sobie jak najlepsze warunki podczas rozmów pokojowych w Paryżu. W tej grze o powojenny ład nie było żadnych skrupułów, a już z pewnością nie miał ich Lloyd George, który sprawował urząd premiera Wielkiej Brytanii od tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Jak już wcześniej wspomnieliśmy, Lloyd George był nieprzejednanym przeciwnikiem układu Sykes-Picot i nie miał zamiaru dzielić się z Francuzami Bliskim Wschodem. Zwodził Paryż oraz instrumentalnie wykorzystywał Arabów i syjonistów, szukając pretekstu do zagarnięcia kolejnych ziem dla brytyjskiej korony. Wojenne knowania Lloyda George'a zadziałały. Gdy wojna się skończyła, brytyjska armia kontrolowała Palestynę, Syrię oraz Mosul, a premier był zdeterminowany, aby tak już pozostało. Lloyd George grał o pełną stawkę, słowo kompromis nie istniało w jego słowniku. Premier przeszedł do ofensywy, zanim jeszcze oficjalnie rozpoczęła się konferencja pokojowa w Paryżu. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku spotkał się ze swoim francuskim odpowiednikiem Georgesem Clemenceau, na którym wymógł taką modyfikację układu Sykes-Picot, aby Palestyna i Mosul znalazły się w brytyjskiej strefie wpływów. Clemenceau zgodził się na to, gdyż liczył, że położy to kres sporowi o Syrię, a jednocześnie zapewni Paryżowi poparcie Wielkiej Brytanii w zakresie francuskich żądań wobec Niemiec. Clemenceau grubo się jednak mylił co do Lloyda George'a i już kilka miesięcy później nazwał brytyjskiego premiera zwykłym oszustem. Gdy rozpoczęła się bowiem konferencja pokojowa w Paryżu, Lloyd George wycofał się z umowy zawartej z Clemenceau i wszedł w sojusz z amerykańskim prezydentem Woodrowem Wilsonem. Brytyjski premier poparł prawo narodów do samostanowienia i inne pomysły Wilsona, jednak robił to tak umiejętnie, aby zasady Wilsona odnosiły się wyłącznie do włoskich oraz francuskich żądań, a jednocześnie odwracał uwagę od brytyjskiego imperializmu, który rozlał się na Bliski Wschód od Suezu aż po Persję. Swoim poparciem dla żydowskiego domu w Palestynie i niepodległego państwa arabskiego Lloyd George kreował wizję, w której to Wielka Brytania była siłą dobra na Bliskim Wschodzie. Brytyjczycy mieli w swoich rękach wszystkie argumenty, aby narzucić sojusznikom swoją wizję nowego ładu na Bliskim Wschodzie. Ponad milion brytyjskich żołnierzy stacjonowało w dawnych tureckich posiadłościach, a prezydent Wilson dał się zwieść brytyjskiemu premierowi. Sytuacja zmieniała się jednak dynamicznie i już wkrótce okazało się, że Lloyd George przeszarżował i ograł sam siebie. Prezydent Wilson popadł bowiem w ostry konflikt z amerykańskim Senatem, co doprowadziło do stopniowej marginalizacji roli Amerykanów w rozmowach pokojowych. Tymczasem Wielka Brytania zmagała się z coraz większymi problemami finansowymi i do lata tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku musiała wycofać ponad dwie trzecie swoich sił z Bliskiego Wschodu. Co gorsza, w Turcji wybuchła kolejna wojna. Tureccy wojskowi, na czele których stał Mustafa Kemal, nazwany później Atatürkiem, byli niezadowoleni z warunków rozejmu i wznowili walkę z siłami aliantów okupującymi Turcję, stopniowo odnosząc coraz większe sukcesy. W tej sytuacji Lloyd George nie mógł już dłużej prowadzić swojej makiawelistycznej gry i został zmuszony na ustępstwa wobec Francuzów.
Jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Brytyjczycy wycofali swoje wojska z Syrii, świadomie zostawiając lokalne arabskie władze na pastwę Francuzów. Kilka miesięcy później francuskie wojska wkroczyły do Syrii, szybko rozbijając Arabów i podporządkowując sobie cały kraj. Ostateczny podział tureckich łupów między Brytyjczyków i Francuzów nastąpił podczas konferencji w San Remo w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Syria przypadła Francji, a Mezopotamia i Palestyna Wielkiej Brytanii. W teorii były to terytoria mandatowe, które docelowo miały stać się niepodległymi państwami. Ponadto w San Remo zadecydowano o losach czarnego złota, które skrywało się pod ziemią Mezopotamii. W zamian za zrzeczenie się roszczeń wobec Mosulu, Francja otrzymała dwadzieścia pięć procent udziału w irackiej ropie. W rok później Winston Churchill, ówczesny sekretarz stanu do spraw kolonii, zwołał konferencję w Kairze, na której miano zadecydować, jak pogodzić różne, wzajemnie sprzeczne zobowiązania, jakie Brytyjczycy podjęli podczas wojny. Zadość zobowiązaniom wobec Arabów i szarifa Husajna miało uczynić usadowienie jego synów na trzech arabskich tronach. W Mezopotamii utworzono arabskie Królestwo Iraku, na czele którego stanął Faisal. Z brytyjskiego mandatu Palestyny wykrojono natomiast Transjordanię, której królem ogłoszono Abdullaha. Królem Hidżazu został zaś najstarszy syn szarifa Ali, który jednak utracił swoje królestwo w kilka lat później w wyniku wojny z Saudami. Ponadto Brytyjczycy zobowiązali się dochować swoich zobowiązań dotyczących utworzenia w Palestynie Narodowego Domu dla Narodu Żydowskiego, co być może odcisnęło na losach regionu największe piętno. Podział Imperium Osmańskiego między Wielką Brytanią a Francją nie tylko nie przyniósł regionowi pokoju, ale stworzył nowe, ogromne problemy, z którymi Bliski Wschód nie zmagał się przed przybyciem dżentelmenów z Londynu i Paryża. Powstanie przeciwko Turkom rozbudziło arabski nacjonalizm, który nie znalazł jednak ujścia w powstaniu niepodległych arabskich państw, lecz był raczej duszony przez nowych brytyjskich i francuskich władców. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Syrii doszło do walk między Francuzami a Arabami. W tym samym roku w sąsiednim Iraku wybuchło zaś antybrytyjskie powstanie. W Palestynie zaczął natomiast narastać konflikt między Arabami a Żydami, który już w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku doprowadził do wybuchu arabskiego powstania. Brytyjsko-francuskie rządy na Bliskim Wschodzie okazały się niezwykle krótkotrwałe, gdyż już zaraz po drugiej wojnie światowej większość państw regionu wybiła się na niepodległość. Konsekwencje brytyjsko-francuskich knowań odczuwalne są jednak po dziś dzień. Arabsko-żydowski konflikt trwa bowiem nadal, a jego geneza tkwi właśnie w sprzecznych obietnicach, jakie Brytyjczycy składali Arabom oraz Żydom podczas pierwszej wojny światowej. Brytyjczycy podchodzili do tych obietnic z dużym dystansem, traktując je niemal jako tylko hipotetyczne. W praktyce jednak doprowadziły one do serii wojen, które odcisnęły piętno na Bliskim Wschodzie jak żaden inny konflikt przeszłości. To już jednak temat na inny odcinek.